Nie minęło kilka miesięcy od poprzedniego odcinka z tej serii i znów mamy niechlubne grono osób, które zasłużyły na nagrodę Darwina. Usłyszycie o poskramiaczu węży, absurdalnych wyzwaniach i alternatywnych terapiach. Zaczynamy. Numer 10. Rezonans. Rezonans magnetyczny już kilkukrotnie pojawiał się w tej serii. Badanie to pozwala zajrzeć do wnętrza ciała dzięki wykorzystaniu silnego pola magnetycznego. Zanim udamy się na badanie, musimy wypełnić specjalną ankietę, a personel medyczny zwraca uwagę, by zdjąć z siebie wszelkie metalowe obiekty. Należy także poinformować lekarzy o wszelkich metalowych implantach. Zapewne wybaczylibyśmy, gdyby ktoś wszedł na salę zapominając o zdjęciu medalika czy obrączki, o której łatwo zapomnieć, ale o tragedii, do której doszło w lipcu tego roku, rozpisywały się media na całym świecie. 61-letni Keith odwiózł na badanie swoją żonę, a ta po jakimś czasie zawołała go, żeby pomógł jej wstać. Osoby postronne nie mają wstępu na salę, ale mimo tego mężczyzna wparował do pokoju, mając na szyi ciężki 9-kilogramowy łańcuch do ćwiczeń. A maszyna, cóż, jeszcze działała. Urządzenie do rezonansu dosłownie go wciągnęło. Pełne rozmagnesowanie magnesu nadprzewodzącego po badaniu może trwać nawet godzinę. Numer 9. Zakład. Ostatnio trudno znaleźć odcinek tej serii, w którym nie pojawiłoby się jakieś absurdalne wyzwanie z TikToka. Tym razem przenosimy się na Węgry. Jak poinformowały tamtejsze media w lipcu, pewna kobieta podczas transmisji na żywo zgodziła się wziąć udział w wyjątkowo nierozsądnym zakładzie. Przegrany miał podpalić na sobie ubranie i mógł je zdjąć dopiero po 20 sekundach. TikTokerka nie przewidziała, jak szybko ogień się rozprzestrzeni. Ze sąsiedniego pokoju jej mąż usłyszał krzyki, wpadł i natychmiast oblał ją wodą, a następnie kazał wziąć zimny prysznic. W tym samym czasie wezwał karetkę. Obrażenia okazały się na tyle poważne, że kobieta trafiła do szpitala, gdzie po 3 tygodniach zmarła w wyniku komplikacji. Jak podaje jeden z węgierskich portali, druga osoba biorąca udział w zakładzie nie poczuwa się do winy. Twierdzi, że była to jedynie zabawa i nie czuje się odpowiedzialna za tragedię. Numer 8. Poskramiacz węży. Jeśli w czymś czujemy się ekspertami, łatwo wpaść w rutynę i popełnić naprawdę głupi błąd. 42-letni Deepak Mahabar od ponad dekady zajmował się wyłapywaniem węży, które przypadkiem trafiały do ludzkich domów. W lipcu otrzymał kolejne zgłoszenie. Bez trudu schwytał intruza i na tym historia mogłaby się zakończyć. Mahabar musiał jednak odebrać syna ze szkoły.
Zamiast zabezpieczyć schwytanego gada, położył go sobie na ramieniu i ruszył po dziecko na motocyklu. Musiał źle rozpoznać gatunek węża, bo ten okazał się jadowity. Ukąsił go w rękę i Mahabar następnego dnia trafił do szpitala. Choć szybko go wypisano, jego stan wkrótce gwałtownie się pogorszył i nie udało się go uratować. Jak widać, nawet ekspert może stać się ofiarą jednej fatalnej pomyłki. Numer 7. Selfie. Czy selfie z niedźwiedziem to dobry pomysł? Dobry, pod warunkiem, że chcemy zdobyć nagrodę Darwina. Już od jakiegoś czasu Rumunia mierzy się z problemem ataków niedźwiedzi. W ciągu ostatnich 5 lat z tego powodu zginęło aż 19 osób, a wiele więcej zostało rannych. Niektóre zwierzęta chętnie zbliżają się do ludzi, dlatego w wielu miejscach wywieszono tabliczki ostrzegające, żeby ich nie dokarmiać. W niektórych jednak bambinizm jest zbyt silny i mimo tych ostrzeżeń postrzegają niedźwiadki niczym pluszowe misie. Tak było w przypadku 48-letniego turysty z Włoch, który zwiedzał Rumunię na motocyklu. Widząc zwierzę przy drodze, postanowił się zatrzymać i strzelić sobie selfie. A skoro znalazł się w tym zestawieniu, to możecie się domyślić, że został zaatakowany. Zanim na miejscu pojawiła się pomoc, mężczyzna był już martwy. Ratownicy również zostali zaatakowani przez niedźwiedzia. Ostatecznie zwierzę zostało odstrzelone. Numer 6. Romantyczny wypad. Ta randka miała naprawdę tragiczny finał. Na początku sierpnia pewna brazylijska para po wspólnej imprezie pojechała samochodem na skraj odludnego klifu. Musiał im się udzielić romantyczny widok, bo wkrótce samochód zaczął się dynamicznie kołysać. Wygląda na to, że ktoś nie zaciągnął hamulca ręcznego albo przypadkiem nacisnął na gaz, bo amory przerwał niespodziewany wypadek. Auto zsunęło się z klifu i spadło prawie 90 metrów w dół. Okej, ale skąd wiemy, co działo się w tych ostatnich chwilach? Strażacy obok rozbitego samochodu znaleźli dwa ciała pozbawione ubrań. Czy była to głupota, a może zwykły pech? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Numer 5. Nagroda, której nie było. W poprzednim punkcie mieliśmy podwójną nagrodę, więc pora opowiedzieć o nagrodzie, której nie było. Co mam na myśli? Jakiś czas temu media obiegły informacje o TikTokerze, który rzekomo zginął podczas transmisji na żywo. Według doniesień miał brać udział w niebezpiecznym wyzwaniu polegającym na zanurkowaniu w niewielkim zbiorniku z wodą. Na nagraniach udostępnianych na Xie widać, jak skacze do beczki. Ta po chwili zaczyna się gwałtownie trząść, a potem zapada cisza. Autorzy wpisów twierdzili, że mężczyzna zaklinował się i nie mógł wydostać. W komentarzach nie brakowało głosów, że zasłużył na nagrodę Darwina.
Problem w tym, że cała historia była fake newsem. Nagranie pochodziło z 2023 roku, a jego bohater żyje i ma się dobrze. To jego charakterystyczny styl. Podczas podobnych transmisji zawsze przez chwilę udaje dramatyczną sytuację, żeby po chwili wynurzyć się ku zaskoczeniu widzów. Tym razem też skończyło się happy endem. Pozostaje tylko mieć nadzieję, że nikt nie spróbuje go naśladować. Numer 4. Myśliwy. Wielu z nas marzy o wyjeździe na safari, żeby zobaczyć dzikie zwierzęta żyjące na wolności. Ale nie milionerzy, oni wolą strzelać do dzikiej zwierzyny. I zanim napiszecie komentarz, że wspiera to budżet parków narodowych, na pewno mogliby je wesprzeć w inny sposób, ale kwestie moralne to temat na osobny odcinek. Nasz 52-letni bohater z Ameryki zapłacił 10 tysięcy dolarów za udział w polowaniu w RPA. Wspólnie z tropicielem i zawodowym myśliwym polowali na bawoła. Okazuje się jednak, że te roślinożerne giganty potrafią być niebezpieczne. Na tyle, że lokalsi przezywają je czarną śmiercią. I w tym wypadku pseudonim okazał się bardzo trafny. Pomimo tego, że myśliwy był uzbrojony, nie udało mu się obronić przed szarżującym zwierzęciem. Sam lubił fotografować się z zabitymi przez siebie zwierzakami. Ciekawe, czy bawołowi zrobili zdjęcie z upolowanym myśliwym. Numer 3. Alternatywna terapia. W środowiskach, które nie ufają mainstreamowej medycynie, odrobaczanie stało się modnym rytuałem. W ich narracji pasożyty w organizmie są często przedstawiane jako ukryta, przemilczana przez system przyczyna większości chorób i problemów zdrowotnych. 45-letni Lee natrafił w sieci na fake newsy dotyczące fenbendazolu, leku stosowanego w weterynarii do zwalczania pasożytów u zwierząt. Niektórzy twierdzą, że jest to cudowny lek na raka. Lekarze ostrzegają jednak, że nie jest to prawda i nie powinni stosować go ludzie. Niedawno u jednej z osób z jego rodziny zdiagnozowano nowotwór. W obawie, że również może go to spotkać, Lee ściągnął lek z Ukrainy, jak twierdził, z bezpiecznego źródła. Zażywał go regularnie przez 3 tygodnie. Ostatecznie trafił do szpitala z poważnym uszkodzeniem wątroby. Lekarze nie potrafili go uratować, nie kwalifikował się również na przeszczep. Jak twierdzili lekarze, bezpośrednią przyczyną śmierci była toksyczność leku. Numer 2. Kontener. Czy kontenery na odzież używaną mogą okazać się niebezpieczne? Okazuje się, że tak i mam wrażenie, że to nie pierwsza taka historia w tej serii. W połowie sierpnia w Kalifornii służby zostały wezwane na miejsce kontenera, z którego wystawały nogi. Okazało się, że kobieta chciała wejść do środka, utknęła i zdobyła nagrodę Darwina. Co ciekawe, już wcześniej okoliczni mieszkańcy dzwonili na policję, że różni ludzie wykradają ciuchy z kontenerów. Policja jednak nic nie mogła z tym zrobić, bo znajdowały się na prywatnym terenie. I tak proceder ten trwał, póki nie doszło do tragedii.
Numer 1. Na rogi. Nigdy nie zrozumiem fenomenu walk z bykami. W teorii mają być to wyrównane starcia, ale w praktyce zwierzę zawsze zaczyna z przegranej pozycji. A kiedy w końcu uda mu się dosięgnąć człowieka, nagle wszyscy są w szoku. Może to zabrzmi kontrowersyjnie, ale jest w tym pewien rodzaj sprawiedliwości. W końcu to człowiek sam sprowokował atak. Tak też było w sierpniu w Kolumbii, podczas lokalnego festiwalu walk z bykami. Zwierzę, już ranne i otoczone przez rozwścieczony tłum, stanęło naprzeciw 35-letniego Jovanisa. Ten zamiast trzymać się na dystans, postanowił przeskoczyć byka i byk wziął go na rogi. Mężczyzna zdołał jeszcze wstać, ale obrażenia okazały się śmiertelne. Jedno jest pewne, próbując przeskoczyć byka, raczej wiedział, na co się pisze. I to już wszystko na dzisiaj. Który z dzisiejszych bohaterów najbardziej zasłużył na nagrodę Darwina? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym sprawdźcie poprzednie odcinki i widzimy się niedługo. Piona!